W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Przepiękny kwiecie z góry Karmel, płodny szczepie winny, chwało nieba, Matko Syna Bożego, niepokalana Dziewico, pomóż mi w moim problemie. O Gwiazdo Morza, pomóż mi i pokaż mi, że jesteś moją Matką. Święta Maryjo, Matko Boża, Królowo nieba i ziemi, pokornie Cię proszę z całego serca, abyś wspomagała mnie w potrzebie. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Matko Boża, Gwiazdo Morza, pomagaj nam i chroń nas. Słodka Matko, umieszczam swoje sprawy w Twoich rękach. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Matko Boża, Gwiazdo Morza, pomagaj nam i chroń nas. Słodka Matko, umieszczam swoje sprawy w Twoich rękach.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Matko Boża, Gwiazdo Morza, pomagaj nam i chroń nas. Słodka Matko, umieszczam swoje sprawy w Twoich rękach. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Matko Boża, Gwiazdo Morza, pomagaj nam i chroń nas. Słodka Matko, umieszczam swoje sprawy w Twoich rękach. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Matko Boża, Gwiazdo Morza, pomagaj nam i chroń nas. Słodka Matko, umieszczam swoje sprawy w Twoich rękach. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Matko Boża, Gwiazdo Morza, pomagaj nam i chroń nas. Słodka Matko, umieszczam swoje sprawy w Twoich rękach. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Matko Boża, Gwiazdo Morza, pomagaj nam i chroń nas. Słodka Matko, umieszczam swoje sprawy w Twoich rękach.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Matko Boża, Gwiazdo Morza, pomagaj nam i chroń nas. Słodka Matko, umieszczam swoje sprawy w Twoich rękach. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Matko Boża, Gwiazdo Morza, pomagaj nam i chroń nas. Słodka Matko, umieszczam swoje sprawy w Twoich rękach. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Matko Boża, Gwiazdo Morza, pomagaj nam i chroń nas. Słodka Matko, umieszczam swoje sprawy w Twoich rękach. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Matko Boża, Gwiazdo Morza, pomagaj nam i chroń nas. Słodka Matko, umieszczam swoje sprawy w Twoich rękach. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Matko Boża, Gwiazdo Morza, pomagaj nam i chroń nas. Słodka Matko, umieszczam swoje sprawy w Twoich rękach.